Dobra, pokażę wam coś zajebistego, <clears throat> co tutaj mają. To jest w ogóle sztos taki, że hej, nie? Wbijmy najpierw. Załaduję wszystko. Chyba że nie załaduję. To. To mamy problem ten tego, cały ten, nie? <laughs> Na razie nie ładuję. Na praktykach sekatory se do ręki wjebałem. O Jezu. No to współczuję. Stat stopka, nie mam pojęcia jak to działa, czemu mnie nie wczytuje? Ja pierdolę. Ja pierdolę ten five'em, no. O, jesteśmy, super. Postać numer jeden, Daniel Riederon, bezrobotny mężczyzna. U, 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 u. T-pose, T-pose. O. No i dobra, jesteśmy, to jest Daniel. Ogólnie chujowo... Typowe, siema Domino. Ogólnie chujowe spodnie założyłem z jakimiś wzorkami, kurwa, ale jak robiłem postać, to nie mogłem obrócić kamery do tyłu. Coś mi się pierdoliło. Generalnie chujowy mieli ten... Jakby kamerę, żeby postać sobie stworzyć, jakoś tak nie... Niewygodne to było. No i co, postać sama animację. Tak stoi. <clears throat> Na przykład podchodzicie do ławki, nie? Patrzcie, prawy dolny róg, naciśnij minus, żeby usiąść, nie? Aha, teraz zniknęło, no dobra. O. Normalnie klikacie. Minus. Nie. No dobra, no chuj. No ale postać, no. Daniel Ridron. Powiedz, no tyle osób, no ciekawi są, nie? O, tu są, jak stoicie, to animacje na bez... Aha. <laughs> Nie, no serwer się restartuje! Kolejne czterdzieści minut, kurwa mać! I <laughs> ja pierdolę, to chyba... To chyba dzisiaj nie pogramy. Ktoś tutaj szedł.
Hej, hej.
Cześć.
Hej, chłopaki!
Hej, hej.
Hej, hej! Ej, Sykes.
Hej, to jest.
Słyszałeś?
Chodź.
Ej, przez prawo federalne będę uniewinniony. Słyszałeś? Słyszałeś?
Fajnie, fajnie.
Ej, ma być to zmienione.
Ej, ja za co cię uniewinniają?
Kazirodztwo ma być legalne od teraz.
O.
Kazirodztwo ma być teraz legalne, słyszeli o tym czy nie?
Ej, na serio?
Tak. Będę, będę w końcu wolny.
Będziesz w końcu wolny, zajebiście.
A, spoko, ty, że imiona widać.
Tak. Hej, hej.
Tak. Czekaj, co jest?
Waiting incident.
O. trzy cztery na trzy cztery panic button zmienia animację radia. No dobra. Garaż.
Chodź, chodź.
Jasno. Paint ich U I, no to ciekawe, nie? Nie zajebała, to zwracam jej honor. A no to hit. Na szczęście. Bo ja pousuwałem.
Ej, no, tu przed nami jest szatnia, co nie?
Okej, dobra. Jakaś tam szafka Maja będzie, nie?
Tu na lewo jest zbrojownia.
Coś.
A, no, ta, ta, ta.
Dobra.
A tu masz zbrojownię. Co nie? Tu bierzesz sprzęt.
Dobra.
A mogę ci pokazać jeszcze, gdzie są cele, jak będziesz miał booking.
Dobra.
O, tu po prawo te pierwsze drzwi, o te. Tak to w sumie chyba tyle najważniejsze.
Jakie cele śmieszne, ty. Fajna stacja. Shit. To się ubiera. Kółko trzeba wyjść. Ma. Ją rzucić. Ta, może ta bardziej pasuje. Zostawmy tą. I to tyle. I zegarek. Nie chcemy zegarka. Dobra. I mamy chyba wszystko tak naprawdę, co nie? Mm. O kurwa, teraz trzeba się przebrać, ty. Coś jest nie tak.
Teraz jest ok, myślicie? Jezu, to jest tak mało miejsca w tej szatni. No dobra, jest chyba ok. Jest git. Trzeba wypierdolić to. Pierdala. Tak, buta gram. Ej, styl chodzenia mi się zjebał. A ja miałem... Paramedic. O! Gaz pieprzowy jest. Taran, radio, stacja, długopis, taśma. Dobra, weźmy najpierw piwerę. Pałkę. Piwera, pałka. Kajdanki, dwie sztuki weźmy. Latarkę. Chuj, lornetkę daj też. Rewolwer, gaz pieprzowy. Tutaj dekontaminacja. Radio.
Ej, dobra, trzymaj klucze, będziesz jechał.
Dobra, oficerze. Kurwa mać. O shit. Ale M D T, patrzcie.
pięć siedem dwa Adam czterdzieści pięć. Klikasz main up w prawym górnym i main up. Dobra, dobra, dobra.
Co tam? Dobra, macie call sign dwa, Adam dwadzieścia pięć. Wyjeżdżać.
A, spoko, spoko.
Jazda, jazda, jazda!
Waiting incident.
Co to jest? Liście to? Czekaj, odpalimy sobie M D T. Nie Spotlight, tylko M D T.
Ty jesteś świeży w tym?
Ech, tak, oficerze.
Ej, twoja pierwsza nocna zmiana?
Pierwsza nocna zmiana, dokładnie.
A, no to się przygotuj. Będzie ciężko.
No, myślę, że damy radę, oficerze, co?
O, no raczej damy.
A oficer ile już pracuje na stacji?
O, już trzy lata będą, już trzy lata.
Okej, no to jakiś staż jest, co?
Tak.
Ach. No, pierwszy raz w sumie prowadzę czarno-białą.
W akademii nie prowadziłeś?
No ale tak mówię w terenie, nie? W akademii to tam jeździliśmy, ale to to...
A, okej, rozumiem.
Zobaczymy. Na Carson Avenue jakieś zgłoszenie mamy, reagujemy na to?
No, a pewnie już pojechali stamtąd. Umiesz się obsługiwać tym komputerem?
O, no tak. Mniej więcej.
Ej, to ci wytłumaczę, żebyś, wiesz, ro- rozumiał wszystko.
Jasne.
Ej, to ten czerwony przycisk, co masz, no to jest panic button, co nie?
Okej.
Acknowledge, no to acknowledge. En route to, to znaczy, że jak dzisiaj jak reagujesz. On scene, no to jak zejdziesz na incydent jakiś. Available, jak jesteś po prostu dostępny. Transport, jak przewozisz jakiegoś gościa. Lunch, jak, no jak masz przerwę na żarcie.
Available.
Person to tym sprawdzasz ludzi. E, Probe to jest po prostu O B, O B S-a wpisujesz, jakąś obserwację, nie wiem, jakiś krótki opis, że nie wiem, wóz jest, jakiś wóz jest koło trzydzieści siedem i tyle.
Waiting incident.
I T-stop to, że masz, nie wiem, zatrzymujesz wóz, masz kod sześć. I vehicle, i veh to jest po prostu, że wóz do sprawdzania wozu i blachy.
Okej.
Co to kurwa za miner? Dawaj za nami.
Zgłoszenie, nie?
Zajedziemy na to.
W jakim kodzie?
No.
Nie, dobra, oficerze, sprawdzę, czy mi radio działa, ok?
O, no pewnie.
Radio check.
Jest wszystko okej. Dobra, weź zarzuć tego światła, zajedziemy tam szybciej. Z tego co widzę, to coś tam się mocnego dzieje. Może jakiś bus sprawę, ja tak to czysto. Dawaj, dawaj, dawaj. A i tu odbij w prawo, z tym motel. Badam czterdzieści pięć, kod sześć, El Rancho Boulevard.
Y.
Ej! Weź poczekaj.
Co jest, kurwa? Co chcecie?
Ej, wzywałeś ty nas?
Chuja, co ty? Oni... Ja was wezwać? Eee.
No nie wiem, no dostaliśmy jakiegoś kola, co nie?
Jeszcze słyszę. Nie, to wiecie co, bo tutaj specyficzna...
No rozumiem, bo widziałeś czy coś, żeby się coś tutaj działo?
Specyficzna baza mieszkańców i często, często tutaj, no... Co się miało dziać?
Aha, a widziałeś coś podejrzanego tutaj w okolicy?
O, oni często łobuzują. Co?
Widziałeś coś podejrzanego w okolicy?
Z drogi, z drogi, do domu idę.
A, kurwa.
Spokój koleś, co?
Hej Joel, hej.
Cześć, cześć, co to, co tu się dzieje, co to ma być?
Wiecie co, ja nie mam czasu, ja muszę przynosić rewir, bo się tu będę...
Wypadł stąd, poszedł mi, poszedł mi stąd.
Pa.
Kim ty kurwa jesteś, co?
Poszedł mi stąd.
Bo?
Bo zaraz zobaczysz, poszedł mi stąd.
Co, grozisz mi? Grozisz mi?
Ej, a ty się uspokój, koleś, co?
Bo, myślisz, że sobie jaja robię?
Grozisz mi?
Bo cię za ten krawat zaraz złapę.
Skurwielu? Grozisz mi, skurwielu?
Sami tego chcieliście.
No, wypierdalaj stąd.
Ale suńcie się z tych schodów, chcę wnieść pudła do kurwy, no. Chcę się położyć spać, bo chcę do, do, do roboty jechać, tak? Blondasy, kurwa, się znalazł brunetem.
Ta, czenie.
Wypierdalę tej karocy.
Ta, pewnie koleś, ej, nie przypierdol się z tymi pudłami.
Tak, gap się na mnie, gap się na mnie, a to ja jestem u góry, na amblonie. <laughs>
Uważaj, żebyś się nie wypierdol... E!
dwa Adam czterdzieści pięć, oficer w potrzebie, padły strzały. El Rancho Boulevard.
O shit! O shit, kurwa!
Daj mi towarzystwo wsparcia przy alei.
On do nas... Kurwa, shit! Shit!
Ej, jesteś cały? Jesteś cały?
Ej! Ej, kurwa, on do nas strzelał, nie?
Ej, ja, ja chyba dostałem, ja chyba dostałem.
Shit, kurwa! Kurwa! Co jest, kurwa, co się dzieje, ej? Shit, kurwa! O! O.
Fuck. Czy cały jesteś? Cały jesteś?
Shit, kurwa, nie wiem, nie wiem, oficerze, nie?
Ej, ja, ja chyba dostałem, ja chyba dostałem.
Shit, kurwa! Skurwysyn jebany, ś- kurwa!
dwa Adam czterdzieści pięć, mamy gunpoint. Jesteśmy El Rancho Boulevard dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. Ogień krzyżowy będzie skierowany na południowy zachód. Jednostki reagujące niech przyjadą od północnego wschodu. Od El Rancho Boulevard. Ej, dobra, trzeba tam do niego podejść, trzeba tam do niego podejść.
Ej, shit, kurwa. Shit, shit, kurwa, facet, nie podchodź, nie, kurwa!
Dobra, niech on spierdala, dawaj, bierzemy broń.
Spierdalaj stąd, kurwa! Spierdalaj, spierdalaj stąd!
Dawaj, na mnie, na mnie, dawaj, na mnie.
Spierdalaj stąd! Jestem, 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 kurwa, shit!
Ej, będziesz kontakt, będziesz kontakt.
Idę, nie? Jestem za tobą.
Ej, nie sięgaj po tą broń, nie sięgaj po nic.
Nie ruszaj się, skurwysynie!
Nie sięgaj, bo się podziurawię.
Nie ruszasz się, skurwysynie, jeden ruch ci, kurwa, łeb odstrzelę, rozumiesz?
Nie ruszaj się, nie sięgaj po nic.
Ej, dobra, trzymaj go, wchodzę w ręce, nie?
Ej, trzymam go. Ej, wezmę tą jego broń.
Ej, nie ruszasz się, kurwa.
Eee, kurwa, postrzeliliście mnie!
Na chuj, kurwa, strzelasz do nas.
Masz go? Masz go z
Ta.
Waiting incident.
Dobra, dobra. Ej, ja, ja tu wezmę Rej.
Ej, dobra, ja go oklepię, nie?
dwa Adam czterdzieści pięć, potrzebuję T R A na El Rancho Boulevard dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy, mam tu mężczyznę, e, liczny G S W.
Ta, wiem, że dwa razy ma zrobiłem, nic się stało. Wrażenia, no bez kitu, ty. Kałacha miał, czaicie? Co to się dzieje, kurwa? Ej, spierdolił, nie? Ej, co tu się dzieje, kurwa?
dwa Adam czterdzieści pięć, patrz strzały, w potrzebie.
Ej kurwa! Ej kurwa, gdzie jest oficer? Shit!
czterdzieści pięć, aktywny pościg pieszy. Biały mężczyzna, biała, biała koszula. Jest czterysta siedemnaście. Biegniemy południowe Popular Street.
O shit, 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 shit. Ej, gdzie on kurwa jest? Ech, ech, ech. Shit, kurwa. Ech, ech, ech.
Dwa czterdzieści pięć, jesteśmy Dry Dock Street. Kurwa, nie wiem, gdzie on pobiegł.
Ej, shit, kurwa. Wróćmy do tamtego, kurwa. Shit.
dwa czterdzieści pięć, potrzebuję statku powietrznego. Eee, potrzebuję wozów, żeby się rozglądały. Biały mężczyzna, biała koszula, niebieskie spodnie. Jest czterysta siedemnaście.
Tak, Artek, bez kitu. Co tu się dzieje? Dzięki, Mikołaj. <laughs> O shit, ty pierwsza, kurwa, pierwszy incydent, ej. Ej, shit, kurwa. Aha, jebie quit, okej. <laughs> Ja pierdolę, ale mówiąc, zostałem sam. I but jeździ sam w terenie. W frikałach, bez kitu. <laughs> Ja pierdolę. dwa cztery pięć pod sześć. Yy, zaparkowany pojazd na dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć Innocence Boulevard. Ej, shit, co jest, kurwa?
Hmm. dwa A cztery pięć, dajcie mi lawetę na dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć Innocence Boulevard do zaparkowanego pojazdu. Dobra. dwa A cztery pięć, kod cztery.